Mamy przedstawiciela Skałka Żabnica.
Jaka tutaj była kariera piłkarska, proszę powiedzieć? Jak przebiegała?
A, jakaś, jakaś tam trzecia liga była.
I co, wybrał pan sędziowanie na końcu?
No tak.
I jest pan zadowolony z tego?
Zadowolony. Wcześnie skończone, w wieku dwudziestu dwóch lat piłka.
Kontuzje?
Więc nie, raczej brak perspektyw.
Gdzie pan grał?
Skałka Żabnica był taki klub.
A.
Cześć, witam. Jesteśmy, no można powiedzieć, że tuż przed meczem Wieczysta Kraków Stal Rzeszów w gościnnych progach stadionu w Sosnowcu. Sytuacja w tabeli jest dosyć ciekawa, jeśli chodzi o to spotkanie, no bo Wieczysta jest na szóstym miejscu, Stal Rzeszów można powiedzieć, że tuż za Wieczystą, także tak zwany mecz za sześć punktów, wygrany w przypadku Stali Rzeszów, no przeskoczy, przeskoczy rywala, także jest, jest o co walczyć, na pewno będzie fajne widowisko. Jeszcze jest chwilka do meczu, rozbłysną światła, rozbłysną reflektory, pojawią się obie drużyny i co? I będą grzmoty na zielonej murawie i tego sobie chyba wszyscy życzymy, a ja sobie jeszcze osobiście życzę trzech punktów dla Stali Rzeszów.
Przyjechaliśmy z Krakowa całą rodziną i po zwycięstwo, żebyś pan wiedział, dzisiaj cztery jeden. cztery jeden dla nas.
A jak pan mówi, że mieszka pan,
Ja mieszkam na ulicy Ślicznej, w takim wysokim bloku różowym, dwadzieścia osiem, i widać stamtąd z dziesiątego piętra, widać wszystko, nie?
ale dobrze się panu ogląda mecz w Sosnowcu mimo wszystko.
A jeszcze pierwszy raz jestem, więc nie wiem.
To powodzenia.
<laughs> Ale, ale bardzo mi się podoba stadion, podobny do stadionu Cracovii na przykład, nie?
Co się dzieje w Wieczystej? No w Wieczystej to przede wszystkim przez pięć spotkań nie potraficie wygrać, więc y, chyba, chyba już koniec, chyba już dość, tak? Bo widzę, że po składzie widzę, że wraca pomysł z tych pierwszych spotkań. Większa chyba, powiedziałbym, przewidywalność, jak mam ten skład w ręku i, i myślę, że dzisiaj czeka Was taki mecz, w którym y, będzie się sporo działo, bo Stal potrafi grać do przodu, a słabo broni. Wy potraficie grać do przodu, a słabo bronicie. Więc ja sobie tutaj spodziewam się fajnego meczu, mnóstwa bramek, natomiast y, myślę, że dla uspokojenia sytuacji i biorąc pod uwagę, że Wisła się przegrała, to jest pewnie dla Was jakiś zastrzyk y, takiej dodatkowej adrenaliny i no i będzie ciekawy mecz.
Teraz będzie okazja, popatrzmy na wyrównanie, nie ma gola. Z ostrego kąta było uderzenie, jeszcze Wolski, jeszcze teraz broni i teraz jednak piłka w siatce. Yy, przy piłce Wachowiak! Ojojoj, co to był za gol?